Witam serdecznie w programie Biało-Niebieska Historia. Kolejnym bohaterem naszego cyklu jest Karol Wójcik, wychowanek Stali Rzeszów, obecnie trener w Akademii. Cześć Karol, witam cię serdecznie.
Witam, witam.
Karol, na początek będzie trochę mało o Stali Rzeszów tak naprawdę, bo twoja droga do naszego klubu, nie licząc samych początków, była troszkę taka naokoło. Młody chłopak przechodzi do Wisły Kraków, no i właśnie, jak wspominasz to całe, no pewnie trochę zamieszanie dla takiego młodego chłopaka, który idzie do dużego klubu.
Znaczy tak, zaczynałem piłkę tutaj w czwartej klasie podstawówki. Wtedy do trenera Stanisława Kocota przyszedłem po rozgrywkach szkolnych jakichś. Wtedy tak się zaczynało, nie? W wieku 5 lat, pięciolatka, tak jak teraz to wygląda.
Tak jest.
Tylko czwarta klasa podstawówki to było takie minimum, wtedy zaczynało się treningi. Przez ten okres graliśmy w jakichś różnych kadrach makroregionach, dostałem się do reprezentacji Polski i z tej reprezentacji Polski do lat 15, to było chyba w ósmej klasie podstawówki, dostałem się do Szkoły Mistrzostwa Sportowego, tam trener Szymanowski mnie ściągnął. A później jak już zostałem w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Krakowie, no to było bardzo blisko do Wisły, która była mocno zainteresowana wszystkimi zawodnikami z kadry Polski, z tego rocznika i tam mocno ściągali, mocno, mocno napierali na to, żeby oni mieli większość tych zawodników.
Czyli taka to troszkę naturalna droga, można powiedzieć, była.
Tak to wyglądało. No tutaj nie było szkoły sportowej w Rzeszowie jeszcze wtedy, więc takiego SMS-u jak typowego, jak był w Krakowie, więc tam było bliżej do tej pseudo większej piłki, więc no tam się zdecydowałem pójść.
Okej, i jako młody chłopak musisz się przeprowadzić do innego miasta, może nie bardzo oddalonego od Rzeszowa, ale mimo wszystko zamieszkać w bursie to taka trochę szkoła życia.
Trochę tak, ale było o tyle łatwiej, że no była ta piłka nożna, gdzie dużo zawodników było w tej bursie właśnie z tego naszego rocznika, z całej Polski, gdzie znaliśmy się wcześniej właśnie z reprezentacji. Myślę, że to było łatwiejsze wtedy. Do tego no jest tak, że jak ktoś dobrze gra w piłkę, to szybko się aklimatyzuje i jest akceptowany, więc tu nie było problemu.
Bronisz się po prostu umiejętnościami i to jest tak naprawdę najważniejsze.
Zdecydowanie. To się nie zmienia, to jest do dzisiaj. Jak ktoś ma umiejętności, wchodzi do szatni, do jakiejkolwiek szatni by nie wszedł, jest przyjmowany, jest super.
Szybko zadebiutowałeś w Wiśle Kraków jako szesnastolatek, no i zmieniasz jako szesnastoletni chłopak Tomasza Frankowskiego. Co sobie wtedy taki dzieciak myśli?
To był debiut w Ekstraklasie. Jeszcze wcześniej zadebiutowałem w Pucharze Ligi, tam gdzie strzeliłem bramkę i do dzisiaj jestem najmłodszym strzelcem Wisły Kraków, także też 20 w oficjalnym meczu, tak, na najwyższym szczeblu.
Tak. W oficjalnym meczu, tak?
25 lat temu chyba to było. Także trochę czasu minęło.
Jesteśmy rówieśnikami, więc właśnie mnie załamałeś. <laughs>
No ale tak wracając do tego, do zmiany Tomka Frankowskiego. No niesamowite przeżycie. Bywałem już w szatni, bywałem już na różnych meczach Wisły Kraków, gdzie byłem na ławce, ale nie wszedłem, a tu nagle trener, Wójcik, wchodzisz. No super, naprawdę.
Fajne uczucie na pewno.
Jeszcze na Ruchu Chorzów, gdzie był pełny stadion i była ta atmosfera naprawdę gorąca tam.
Tamta szatnia generalnie no, aż roiło się od uznanych piłkarzy na polskim rynku. Jacy to byli ludzie przede wszystkim?
Weseli, wesoli, weseli bardzo.
Tak?
Tak, szatnia naprawdę była bardzo wesoła i nie dało się odczuć w żadnym momencie, że jakoś ci młodzi piłkarze, tak jak ja, czy Brozie, którzy też wchodzili razem ze mną, czy Kamil Kuzera do tej szatni, że jesteśmy młodzi. To tam było głupia sprawa, nawet przygotowanie boiska na trening, gdzieś przenoszenie bramki. To Kaziu Węgrzyn brał bramkę z nami i nie było problemu.
Sam na plecy.
Tak? To pewnie dały radę. I nie było problemu takiego, że jeden patrzył na drugiego, młody, przynieś to, przynieś tamto. Nie, tutaj jednak wszyscy się wspierali, mieliśmy jeden cel, było po prostu grać i stwarzać najlepsze środowisko do treningu, więc tutaj raczej pomagaliśmy sobie.
Czyli fajni ludzie.
Oczywiście też, tak jak mówię w formie żartów, była sytuacja taka, że Paweł Strąg wszedł do szatni pierwszej drużyny, na drugi dzień wchodzimy do szatni, wszystkie jego buty złotym sprayem wymalowane. No i było wesoło, było wesoło.
Ale to takie rzeczy w szatni były, są i pewnie jeszcze trochę będą, bo to wiadomo, no musi być trochę raz, że szyderka w szatni, nieważne jakiej, a dwa, no te żarty, dowcipy, to musi.
To jest... Tak, jasne. To musi być. To jest atmosfera w szatni, jeżeli jest, to też jest, to później idzie w parze z naprawdę dobrą, ciężką pracą na treningach.
Bo dodajmy, starsi piłkarze też pewnie patrzą, jak młody reaguje właśnie na tego typu rzeczy.
No, na pewno nie jest tak, że...
Że jest to zrobione samo tak dla siebie.
Aczkolwiek myślę, że to aż tak do tego nie przykładają uwagi. No i jest ekipa 20 facetów starszych, wchodzi dwóch, trzech zawodników młodych, no to oni nie przerabiają swoje w głowach, że a trzeba pokazać, sprawdzić młodego, czy tak reaguje na to, czy tak reaguje.
To oczywiście, ale patrzą później na pewno, czy zareagował.
No tak, jeżeli ktoś wejdzie do szatni i jest taką cichą myszką gdzieś w kącie, niezauważanym, no to też jest mu trudniej. No, musisz wejść do szatni takiego zespołu gdzieś z przytupem i tyle.
A tak jak już mówiłeś wcześniej, a tak naprawdę to, co najlepsze pokazać na boisku. Po prostu. Wtedy za młodych piłkarzy w Wiśle Kraków Adam Nawałka odpowiadał i no uznany trener, jakby nie patrzeć, w Polsce, miał już wtedy te swoje słynne zasady.
Może nie aż tyle, ale coś tam miał już.
To co takiego tak przede wszystkim zapamiętałeś, jeśli chodzi o trenera Nawałkę?
Trenera Nawałkę, jeśli chodzi o zasady, to może nie bardzo, ale na pewno bardzo mile wspominam jego treningi indywidualne, które bardzo dużo mieliśmy. Był to człowiek, który odpowiadał za nas, tak jak powiedziałeś wcześniej, tak naprawdę był takim moim drugim ojcem w Krakowie, gdzie często kontaktował się z moimi rodzicami, cały czas gdzieś tam dbał o nas, dopytywał, czy wszystko w porządku, pomagał tak jak mógł. I tak jak powiedziałem, bardzo dużo mi dały jego treningi indywidualne. Przeróżne rzeczy, praktycznie po 2 razy w tygodniu takie coś odbywaliśmy po godzinie i to było naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie.
Zupełnie innym typem, tak mi się wydaje przynajmniej, był Franciszek Smuda, który był trenerem pierwszej drużyny.
Tak.
Barwna postać.
Barwna postać chyba bardzo. No, Franka Smudy, no to trzeba było się bać.
<laughs> Nie było wyjścia.
<laughs> Nie było, nie. On jak wchodził do klubu, to wszyscy na baczność stali i trzeba było. Natomiast też nie mogę narzekać, bo super mi się trenowało u niego. Naprawdę wydolność mi wzrosła mega. Po obozach w Zakopanem z Franciszkiem Smudą to naprawdę była moc. Dlatego też na pewno przyczynił się dość, dość mocno do rozwoju.
Mhm. A wśród tych trenerów jeszcze gdzie byś umiejscowił trenera Kasperczaka? Bliżej pewnie do trenera Nawałki.
Tak po środku.
Po środku?
Tak po środku, tak. Bardzo mi się podobały jego treningi, gdzie praktycznie większość rzeczy robiliśmy w dużej ilości gier. Nad techniką też mocno pracowaliśmy i to było naprawdę fajne. I wychodziło się na ten trening. Oczywiście z treningu człowiek padnięty schodził, bo była praca mocna, ale był mega szczęśliwy, był zadowolony, że tak każdy trening odbywał. To samo zresztą z całą ekipą tam z Wisły Kraków. Każdy trening to było mega przeżycie, bo na każdym treningu coś się działo, jeżeli jest tyle gwiazd, tylu, tylu zawodników naprawdę mocnych, no to te treningi jakościowo wyglądały bardzo fajnie.
Wiadomo, że tamtej Wisły nie byłoby, gdyby nie pan Bogusław Cupiał i ty miałeś w ogóle jakiś kontakt z właścicielem?
Nie. Nie, ja jakoś bezpośrednio kontaktu z właścicielem nie miałem. Tam dyrektorem sportowym był chyba Zdzisław Kapka. To jeżeli coś, to była taka najwyższa instancja, do której my, zawodnicy, mogliśmy się zwrócić, a on tam gdzieś dalej.
Instancja.
Oczywiście starsi zawodnicy, kapitan czy coś, to oni tak, ale no, nas nie dopuszczali do takich rzeczy.
Rozumiem. No koniec końców w Wiśle miałeś małe szanse na to, żeby łapać minuty w młodym wieku. To jest, sam teraz to na pewno dobrze wiesz jako trener, bardzo ważne. No i poszedłeś na wypożyczenie do łódzkiego klubu sportowego. Też inny świat, ale chyba trochę gorszy niż Wisła.
No na pewno szatnia w ŁKS-ie, a szatnia w Wiśle, no to się różniła bardzo. Natomiast też nie mogę powiedzieć złego słowa, bo w ŁKS-ie był super okres dla mnie. Też byli tacy zawodnicy jak Radek Matusiak, jak Paweł Golański, jak Michał Łabęcki, jak Adrian Napierała. To byli zawodnicy, którzy sporo tych meczów w Ekstraklasie później rozegrali, nawet za granicą jeszcze.
A niektórzy, przynajmniej ta pierwsza dwójka to i w reprezentacji.
Tak. W reprezentacji. Paweł Golański, Radek Matusiak, no to przecież reprezentacja i kluby zagraniczne, także było naprawdę tam też nie jakoś łatwo. Też trzeba było sobie o ten skład powalczyć, tym bardziej, że poszedłem na wypożyczenie razem tam z Pawłem Mrożkiem.
Tak można powiedzieć, że wasze losy to się przeplatały od małego prawie, że
Tak, z Pawłem, reprezentacja Polski, ŁKS, Wisła, tak to było.
tak to było. I trochę też inna rzeczywistość, jeśli chodzi o ŁKS, pod tym względem, że to była pierwsza liga, zaplecze ekstraklasy i do tego drużyna no, troszkę dołująca, czyli tak spadłeś, można powiedzieć, ze szczytu no, w inne warunki.
Tak. Dlatego też myślę, że no, tak jak powiedziałeś wcześniej, nie miałem możliwości łapania więcej minut w Wiśle Kraków przy takiej kadrze i gdzie oni cały czas o mistrza Polski walczyli, więc nie mogli sobie pozwolić na jakieś eksperymenty. Natomiast też Wisła, wiem, że dość mocno liczyła na to, że ja będę w tej Wiśle, bo wcześniej miałem propozycję gdzieś z Hanzy Rostock, później ŁKS chciał mnie wykupić też, bo chciał, żebym został tam w ŁKS-ie. Wisła nie chciała mnie puścić, nie chciała się mnie pozbywać, bo widziała gdzieś jakąś przyszłość w tym klubie dla mnie.
Mhm.
Odnośnie ŁKS-u, tak, ale to też była mega mocna ta liga. Wtedy pamiętam, że awansował Lech Poznań, a myśmy spuścili ligę niżej Jagiellonia Białystok. Także też
To już najlepiej o tym świadczy, jaka to była liga.
w ostatnim meczu, pamiętam, graliśmy z Lechem Poznań i było albo my, albo Jagiellonia do spadku. I w 80. minucie zrobiłem karnego i wygraliśmy.
<laughs> Brawo ja. <laughs> Po sezonie wracasz do Wisły Kraków, pewnie z nadziejami, no bo można powiedzieć, że grałeś regularnie w ŁKS-ie, czyli wiadomo, nadzieje wróciły. No ale znowu się troszkę od pierwszej drużyny odbiłeś i grałeś w drugim zespole. Nie wiem, miałeś jakiś żal? Można mówić o czymś takim?
Nie, żalu żadnego nigdy nie miałem do nikogo. Sytuacja tego typu, że tam byłem w kadrze pierwszego zespołu, trenowałem z pierwszym zespołem, a no, mecze niestety albo ławka w pierwszej drużynie i później gra w drugiej, tak to wyglądało.
Mhm. No i w końcu nadszedł czas, można powiedzieć, do tego, że historia zatoczyła koło. Wracasz na Hetmańską.
No tak.
<laughs> Trochę do pierwszego domu.
Troszkę nieszczęśliwy splot zdarzeń, trochę rykoszetem dostałem w Wiśle i byłem zmuszony do powrotu tutaj do Stali. Tak samo Kamil Kuzera do siebie, do Korony Kielce, z którą od razu rok po roku awansował do Ekstraklasy. No, mi się ta sztuka nie udała. Była szansa, żeby awansować wyżej, baraże z Ruchem Chorzów, w których nie wystąpiłem, bo doznałem kontuzji w ostatnim meczu w sezonie. I myślę, że to było takie kluczowe. Naprawdę byłem wtedy w dobrej formie i tak sobie zawsze myślę, że jeżeli bym grał w tych barażach, szczególnie tutaj ten mecz u siebie, coś bym tam strzelił jeszcze więcej i mogłoby się inaczej potoczyć. Potoczyło się inaczej, czy lepiej, czy gorzej, kto wie.
Do tego już się nigdy nie dowiemy.
Dokładnie.
Wspomniałeś o Koronie Kielce i właśnie zanim były baraże z Ruchem Chorzów, no to była rywalizacja z Koroną Kielce. Jak ją wspominasz? Ty jeszcze sezon zaczynałeś w Wiśle 2 Kraków i nawet z tego co pamiętam zdobyłeś bramkę nawet przeciwko Koronie Kielce.
Chyba tak, no.
Tak to było i po chwili przyszedłeś do Stali.
Tam też się później mną trener Wdowczyk interesował. Tu mówię, że grałem w Wiśle jeszcze z Koroną, później w Stali.
Mhm.
No ale jakoś tak nie było mi dane gdziekolwiek pójść. Tutaj była naprawdę fajna drużyna wtedy, fajna atmosfera i mieliśmy szansę. Po pierwszej rundzie byliśmy na pierwszym miejscu, Korona była za nami. Natomiast no, później, wtedy te ligi różnie wyglądały i tak naprawdę brakło nam może nie tyle umiejętności i jakiegoś szczęścia, co poparcia.
Siły przebicia.
Tak.
A tak z boiska czuliście, że coś jest nie tak? Ja mówię o tym konkretnym meczu z Koroną Kielce.
Tutaj co był remis, pamiętam, że chyba był karny na Kamilu Kuzerze. Korona też miała. Chyba w tym momencie 10. w jednej rundzie, więc to też świadczyło o tym, jak to wszystko wyglądało. Myśmy byli mniej zamożnym klubem i niestety tak. Natomiast nie czuliśmy się gorsi na pewno, bo tak jak mówię, personalnie byliśmy naprawdę mocni.
Mhm.
Potrafiliśmy z Koroną wygrywać. U nich wygraliśmy, no? Czy zremisowaliśmy?
Też chyba remis.
Też remis. To nie potrafiliśmy, to remis, same remisy.
Ale tu przyznam się, że nie pamiętam. Wiem, że tu było raz 1-1 i raz 2-2.
Mhm.
To, co Mateusz Rzucidło zdobył bramkę w doliczonym czasie.
Z głowy, tak. W 92 minucie.
To był taki najbardziej dramatyczny mecz.
Tam pamiętam w Kielcach...
Ty chyba z Wisłą tam wygrałeś.
A to możliwe, że tak było.
Właśnie 1-0 po twojej bramce. Tak mi się wydaje.
A tam było 1-1 chyba i strzeliłem bramkę po dośrodkowaniu Pawła Kloca.
No, czyli jakoś tak, czyli jakoś to tak odtworzyliśmy wspólnymi siłami tamten czas.
Mogło tak być. Czyli na remis. <laughs> Dawno temu to było bardzo.
No kawałek czasu, tak. Byliśmy ciut młodsi wtedy. Wspomniałeś o meczu kończącym ten sezon, w którym doznałeś kontuzji. No to były derby Rzeszowa.
Tak.
To były te derby, co Sławek Szeliga tą piękną bramkę zdobył na początku spotkania. To tak może dopowiemy kibicom, jeśli ktoś nie kojarzyłby, tak jak my niektórych faktów teraz. To były dziwne derby, a mam tu najbardziej na myśli nie sam przebieg meczu, a to, co się działo po spotkaniu.
No wtedy chyba po spotkaniu musieliśmy z policją schodzić z boiska, bo po prostu tam na Resovii kto był, to wie, jak to wygląda. Wyjście z szatni na boisko to jest tam, gdzie cała kibolka Resovii stoi, kibicuje, śpiewa i cokolwiek innego robi. Dużo rzeczy w nas leciało po prostu. Policja musiała z tarczami nas sprowadzać i tak to wyglądało. Zresztą kiedyś te derby, jak się grało na Resovii czy na Stali, też zupełnie inaczej wyglądały. Ja pamiętam, ja jestem z Rzeszowa, z Baranówki 4, no to też derby, których przemarsz przez całą obwodnicę kibiców, gdzie było naprawdę mnóstwo kibiców, czy na Resovii, czy na Stal przychodziło. Fajne te derby były.
Fajne. Trochę tak przez ostatnie lata troszkę się te derby zmieniły, przez to, że nasi kibice na kilku rzędu nie mogli być, prawda, i tak dalej, i tak troszkę ta temperaturka osłabła.
Tak.
Ale oczywiście nie mówimy, no bo takie sceny jak miały miejsce po tamtym konkretnym meczu, no to nie mają prawa się zdarzać.
No nie, no oczywiście.
Ten sezon się zakończył, no w kolejnym znowu duże ambicje, duże szanse, ale znów się ktoś lepszy okazał, tym razem Heko Czermno.
Owiewki, tak. Owiewki samochodowe. No tak, tak to wyglądało. Pojawiał się zespół, który gdzieś złapał jakiegoś sponsora i ładował kasę i nie wiem, oni awansowali sezon i się rozleciało, czy dwa.
Chyba mniej więcej 2 lata pograli na zapleczu.
Jakoś tak. To już bardzo szybko. No i to były takie kluby, które gdzieś tam wyskakiwały. No, myśmy, tak jak powiedziałem, no nie byliśmy jakoś tam strasznie zamożnym klubem i nas po prostu organizacja finansowa dobiła i to nas nie puściło dalej.
Jeszcze pamiętam ten sezon kolejny, czyli rywalizacja z Kmitą Zabierzów, ze Stalą Stalowa Wola. Tam był taki kluczowy mecz w Zabierzowie. Jeśli dobrze pamiętam, było 2-0 dla Kmity. Wojtek Fabianowski zdobywa bramkę kontaktową i Stal atakuje, atakuje.
Mhm.
Wydaje się, że zaraz Stal ich złapie, a jakby ich złapała, to już by wygrała ten mecz. Skończyło się 1-4. I wtedy już chyba tak ciśnienie całkiem zeszło z drużyny.
Mogło tak być, nie pamiętam tego sezonu, nie wiem, czy wtedy nie miałem zerwanych wiązadeł już i tych meczy nie łapałem tak, jak powinienem łapać.
Tak, wtedy to już trochę inaczej.
Dokładnie. Też ta kontuzja, zerwane wiązadła tak naprawdę zakończyła moją przygodę, bo już osiadłem tu w Rzeszowie, gdzieś tam wcześniej, przed tym jeszcze były jakieś propozycje, mogłem pójść wyżej gdzieś do drużyn w wyższych ligach grających, ale później po tych wiązadłach to już tak się wszystko rozmyło, już nie było to samo. Już też tak chyba troszeczkę zrezygnowany byłem bardziej i tak się zakończyło.
No te kontuzje nie da się ukryć, dały tobie w kość.
Za wcześnie.
I można powiedzieć, że to no, przegrałeś z kontuzjami. Tak naprawdę.
No i tak, no tak.
Prawda? A która Stal twoim zdaniem była najmocniejsza? Także przed sezonem miałeś takie przeczucie, że to będzie ten sezon.
Ja myślę, że wtedy właśnie co z Koroną walczyliśmy.
Mhm.
To była taka ekipa, która była w stanie naprawdę awansować i pograć ligę wyżej.
Rozumiem.
Kolejne awanse przechodzą koło nosa, no i w końcu jak kilka razy nie awansujesz, no to zazwyczaj to się kończy tak, że spadasz. Niestety i tak było ze Stalą Rzeszów i szybki powrót po tych no, dramatycznych, jakby nie patrzeć, barażach z Concordią. Pytałem już chociażby Irka Grybosia o odczucia wtedy, no bohatera tego dwumeczu, jakby nie patrzeć. A jak ten dwumecz z Concordią wyglądał z twojej perspektywy, jak ty go pamiętasz?
Szczególnie ten drugi mecz, gdzie przegrywaliśmy 1-0, tam Tomasik dostał czerwoną kartkę w pierwszej połowie i to były niesamowite emocje. No, wiedzieliśmy w przerwie, w szatni, bardzo dużo mocnych słów padło, że no sorry, ale musimy to wygrać. To nie ma tak, że zagramy dobry mecz, ale tu się liczył wynik i naprawdę wyszliśmy tak naładowani na drugą połowę, że to było czuć już wychodząc, że my sobie tam poradzimy. I tak było.
Trzy bramki, druga połowa to był koncert.
Tak.
Pomimo gry w osłabieniu.
No właśnie o to chodzi, że
Wszystko się odwróciło o 180 stopni, tak? Bo w pierwszej połowie Concordia no, mocno przycisnęła i tak wisiały te bramki w powietrzu, ale później się wszystko odwróciło i
tak. Mhm. Tak dobrze, że tylko jedną straciliśmy tam w pierwszej połowie.
tak.
Mieliśmy szczęście.
Myślę, że to był wesoły autokar w drodze powrotnej do Rzeszowa.
Z trenerem Czesławem Palnikiem na czele.
Nie mogło być nudno. <laughs> A jak właśnie, jak ty tego trenera pamiętasz? Bo tak pamiętam, Irek Gryboś fajnie opowiadał, że początki miał bardzo trudne, jeszcze w innym klubie w ogóle się nie dogadywali, a w Stali Rzeszów nagle zatrybiło.
To był bardzo ciepły, pogodny człowiek, naprawdę. Z nim, tak jak powiedziałeś, nie można było się nudzić i było naprawdę, wprowadzał tak pozytywną atmosferę w szatni, że wychodząc na murawę, każdy chciał po prostu oddać wszystko. Też dla niego. Za to jego zaangażowanie, za to jego podejście do nas takie pozytywne. Po prostu.
Mhm.
Chociaż były treningi, gdzie w okresie przygotowawczym trwały 3,5 godziny, bo trener Palik stwierdził, że nie ma sensu dwóch robić, jak można wszystko za jednym zamachem zrobić.
Jednym piórkiem polecieć, tak? Ale przynajmniej macie wolne popołudnie.
I było. Także takie treningi też bywały i wtedy to naprawdę na kolanach człowiek schodził.
<laughs> Z boiska, a po schodach to już w ogóle to wolał nie.
Nie.
<laughs> Wolał się nie poruszać. Wspominaliśmy troszkę o tych derbach wygranych 1-0 przy Wyspiańskiego. Były jeszcze jedne derby wygrane przy Wyspiańskiego, w których brałeś udział. Bardziej szczęśliwe dla ciebie, tak? Bo te pierwsze skończyłeś dosyć szybko przez kontuzję. Te wygrane 2-1, zdobywasz bramkę. To jeszcze były takie derby, gdzie było dużo naszych kibiców na tym wyjazdowym, w cudzysłowie, meczu.
Bardzo dużo.
No chyba coś kapitalnego dla wychowanka.
Nie no, każda bramka strzelona, szczególnie w derbach, to jest mega radość. Tym bardziej, że ta bramka była zwycięska. Tak jak przy stanie 1-1 strzeliłem na 2-1 i dowieźliśmy to i były 3 punkty, także to była ogromna radość. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś takie Strzelone bramki, to tak jak mówię, każda bramka cieszy. W derbach szczególnie, ale też takie bramki, które ja zdobywałem i które mi najbardziej utkwiły w pamięci, to były jednak w Wiśle Kraków i w ŁKS-ie, gdzie w debiucie w Wiśle właśnie strzeliłem tą bramkę, a przechodząc do ŁKS-u też w debiucie strzeliłem dwie bramki. Więc to też było takie fajne zaznaczenie się.
Tak, to są mecze, które się pamięta, prawda? To nie da się ukryć. No i w końcu przychodzi czas, że rozstajesz się ze Stalą Rzeszów. Idziesz do Partyzanta Targowiska, który ma <clears throat> ambitne plany, ale troszkę taka powtórka z rozrywki, można powiedzieć, ze Stali Rzeszów. Ambitne plany, wszystko niby wygląda super, ale na koniec ktoś się okazał lepszy.
To już tak naprawdę liczyłem się z tym, że już kończę grać w piłkę i poszedłem do Partyzanta za namową trenera Mirka Kality, gdzie, tak jak powiedziałeś, tam fajny plan się tworzył, gdzieś tam finansowo było to fajnie się spinało, a w Stali też, no też zniechęciło mnie już do dalszego działania tutaj w tym klubie, po prostu braki finansowe i to był bardzo trudny okres dla zawodnika, który gdzieś tam był w Wiśle i w ŁKS-ie, gdzie no to było poukładane wszystko.
To był ten taki trudny okres w Stali Rzeszów.
Ciężko było się z tym tak pogodzić.
Mhm. No i w końcu trzeba było podjąć decyzję, że kończę. I tak właśnie troszkę podsumowując, no dzieliłeś szatnię z wieloma świetnymi piłkarzami. Jest taki jeden, którego jesteś w stanie powiedzieć, że był najlepszy?
O Jezu, jeden. Mógłbym tu na 10 wymienić. <laughs> Ale na pewno będę wspominał umiejętności Mauro Cantoro w Wiśle Kraków, niesamowitym grajkiem. Maciek Żurawski też super ułożona noga, rewelacyjny odjazd od obrońcy. Tomek Frankowski bardzo dobry technicznie, gdzie w polu karnym potrafił bawić się z obrońcami. To są tacy zawodnicy gdzieś tam z przedniej linii, których sobie zapamiętałem, bo wiadomo, że w obronie Arek Głowacki, w środku pola Mirek Szymkowiak, na bokach Kamil Kosowski, Grzegorz Kaliciak. To są zawodnicy, którzy naprawdę robili dużo robot. Kalucze jeszcze.
No było tych piłkarzy, no to tak jak powiedziałeś, no wymieniłeś właśnie jedenastkę, bo oprócz bramkarza
Było, to mówię, że to mógłbym wziąć zdjęcie tych całej kadry i po kolei o nich dużo.
coś opowiadać. No bo jeszcze no i Paweł Brożek na pewno, prawda?
Tak, oczywiście.
Jakby nie patrzeć. Paweł Strąg miał też dobry okres przecież w Wiśle Kraków. A taki obrońca, który dał się najbardziej we znaki, to będzie Arek Głowacki na treningach, czy jednak jakiegoś innego wybierzemy?
Nie. Kazimierz Węgrzyn na treningach.
Ale na treningach.
Z tego względu, że jak przechodziłem jako szesnastolatek tam, zawsze trener Smuda w którymś tam dniu tygodniowym robił grę pierwszy skład na ten drugi. Zawsze byłem w tym drugim i grałem na Kazimierza Węgrzyna, który naprawdę nie wiedziałem, jak czy się chować, czy walczyć, ale to było mega pozytywne też, bo później
No po prostu miałeś łatwiejszego rywala już na boisku.
po takich treningach z takim obrońcą, to jak gdzieś człowiek wychodził na rówieśnika, to było zabawa.
<laughs> Po prostu. No, czasami sobie tak myślisz, co by było gdyby nie kontuzja?
Nie. Nie, ja wychodzę z takiego założenia, że nie wiadomo, czy by było lepiej, czy by było gorzej, jakby się to potoczyło. Teraz mam żonę, dwójkę dzieci, pracuję w klubie, z którym jestem związany od małego. Jest dobrze.
A takie myśli, że, to już tak kończąc, że coś mogłem zrobić inaczej, jakiś podjąć inną decyzję w którymś konkretnym momencie?
Zawsze człowiek może podejmować inne decyzje, tylko tak jak powiedziałem, nie wiadomo, czy to by było lepsze, czy gorsze. Nie dowiemy się tego.
Tego się nie dowiemy.
Tego się nie dowiemy.
I już ostatnie pytanko o to, co jest właśnie, bo wspominaliśmy cały czas o tym, co jest konkretnie teraz. Pracujesz w Akademii Stali Rzeszów, jesteś trenerem. To jest to, w czym siebie już widzisz po prostu i to jest ta praca, można powiedzieć, marzeń?
Tak, tu naprawdę się dobrze czuję w klubie, dobrze się czuję na boisku, zawsze się dobrze tam czułem, więc wiążąc pracę z taką przyjemnością, to jest naprawdę mega robota.
Super. Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Karol Wójcik.
Dziękuję.
Kolejna biało-niebieska historia. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.